No dobrze, moi drodzy, no to teraz czas poćwiczyć naszą gestykulację. Więc zaczniemy od takiego prawidłowego ułożenia dłoni w pozycji startowej, czyli stajemy równo na obu nogach, między stopami mniej więcej 30-40 cm i tak jak tutaj mamy pępek, kładziemy sobie rękę w tym miejscu, drugą kładziemy powyżej i po prostu chwilę w tym wytrzymajcie. Wiem, że zwłaszcza osoby, które początkują, zaczynają, jeśli chodzi o wystąpienia, no to mogą nie czuć się tak do końca komfortowo i swobodnie. Jakoś tak dziwnie. Dlaczego mam tutaj trzymać te dłonie, skoro nic z nimi nie robię? Dlatego tym bardziej starajcie się wytrzymać jak najdłużej w tej pozycji i po prostu przyzwyczajać się do niej. Zobaczycie, że z czasem stanie się to też jak najbardziej komfortowe. Ok. Teraz drugi krok. Chcę, żebyście po prostu sobie tymi swoimi rękoma trochę tych gestów zrobili. Na razie bez żadnego tekstu. Czyli na przykład pokazujecie, dobra, coś jest podzielone, coś się zaczyna, coś jest później w środku, coś się czymś kończy, coś jest ważniejsze, coś jest mniej ważne. Następuje jakaś wymiana. Coś, co jest całością, coś, co jest podzielone i tak dalej. Możecie sobie w głowie różne rzeczy mówić i na razie tylko pomachajcie. Zobaczcie, ale starajcie się utrzymać właśnie wasze dłonie w tym prostokącie między pasem a waszą linią barków. Tutaj. Ok. I tylko sobie pomachajcie. I oczywiście wiadomo, że ręce wracają tutaj, do tej pozycji startowej. I za chwilę znowu jakiś gest. Za chwilę w tą stronę i wracają. Proszę bardzo, to dla Państwa. Ok. Trzeci krok. Chcę, żebyście pomyśleli o czymś, co dobrze znacie. To może być coś z waszego, nazwijmy to, podwórka zawodowego, albo coś, co jest waszym hobby, wasze zainteresowania. I przygotujcie sobie takie wystąpienie mniej więcej na 2-3 minuty. I chcę, żebyście mówiąc to, starali się obrazować to rękoma. Nie jakoś bardzo dużo. Nie obrazujcie, broń Boże, każdego słowa. Nie starajcie się tego w ten sposób robić. Ja dla przykładu opowiem Wam o tym, w jaki sposób przygotować bardzo pyszne danie, które ja nazywam łosoś na fecie. I już Wam mówię, jak to wygląda. Otóż wcześniej weźcie sobie rodzynki i namoczcie je w ciepłej wodzie, żeby one nie były takie suche, twarde, tylko żeby właśnie były takie miękkie i bardziej trochę naciągnęły wodą. Bierzemy ser feta w kostce i tniemy go wzdłuż na 4 kawałki. Następnie bierzemy takie naczynie żaroodporne, może być eliptyczne, kwadratowe, i układamy tą fetę na spodzie. Następnie wrzucamy na to właśnie te rodzynki.
Potem kładziemy kawałki łososia, może to być dzwonko, mogą być po prostu takie filety. I ja polewam to, słuchajcie, miodem. Czasami jeszcze też nacinam tego łososia, żeby więcej miodu zostało niejako w tym łososiu. I to jest w ogóle bardzo, są to ciekawe smaki, bo ta feta jest słona, łosoś jest taki bardziej wytrawny i do tego są te słodkie rodzynki i miód. Także to jest bardzo ciekawe, takie dziwne połączenie. Ale żeby dodać tej wytrawności, to ja jeszcze do tego dodaję kilka czarnych rodzynek. Ok, i to, moi drodzy, wrzucamy do piekarnika w temperaturze 100-120 stopni. Uwaga, nie więcej, bo wtedy ta feta może się zważyć. Na jakieś 30-40 minut. W tym czasie włączacie sobie makaron i gotujecie. I po prostu podajcie to z tym makaronem. Naprawdę przepyszna rzecz. Polecam. Ok, i czwarty krok w waszym ćwiczeniu to spójrzcie, wróćcie do tego klipu z alfabetem gestów i wybierzcie sobie kilka takich gestów, które uważacie, że one bardzo Wam się podobają i do Waszego wystąpienia, i tutaj polecam już temat taki zawodowy, one będą bardzo pasowały. To może być właśnie, nie wiem, gest pięści, coś, co jest wynikiem, przyczyną, właśnie wymiana, wskazanie może na kogoś i starajcie się te gesty zaimplementować. Te dwa ćwiczenia ostatnie polecam Wam, żebyście nagrali na kamerę i później to obejrzeli. I pamiętajcie, jest jedna bardzo ważna rzecz. Wy musicie się w tym dobrze czuć i dobrze będzie, jeżeli będziecie wyglądać naturalnie. Jeżeli na początku zobaczycie, że te gesty jeszcze nie wyglądają tak do końca naturalnie, to naprawdę po pierwsze, nie przejmujcie się tym bardzo, bo jak coś na początku może tak nie do końca dobrze wyglądać, później jak one się tak, że tak powiem, w Was zinternalizują, to już to będzie dużo bardziej naturalne, płynne. Możecie też ewentualnie, jeżeli zauważycie, że tych gestów jest za dużo i też, że są takie sztuczne, to robić ich po prostu trochę mniej. Im mniej jest gestów, tym jest mniejsze ryzyko tego, że będzie to sztucznie wyglądało. Do dzieła, ćwiczymy.